I witam serdecznie w programie Kręcioła, czyli co zobaczymy w całym tygodniu. Moi drodzy, rozpoczynamy tradycyjnie od Złotego Bączka, poniedziałek godzina 17, ale uwaga! Pokazywałem ten plakat już parę razy, czyli 16. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale finał się właśnie skończył. Skończył się i to jak, moi drodzy, przebiegł niesamowicie, nie tylko po całej Polsce, ale po całej kuli ziemskiej, wszędzie gdzie byli Polacy. Będziemy do tych cudownych wrażeń wracali w naszych programach. I tak właśnie zaczynamy w poniedziałek o godzinie 17 z Złotym Bączkiem. Krzysiu między innymi zapowie wam już tylko 15 zespołów. Maleje to wszystko, ale głosów jest bardzo dużo, ale także zaprosi was na koncert pod Pałacem Kultury. Godzina 20, ja wtedy wpadłem do Warszawy. Światełko do nieba poleciało do góry. Przepiękne, takich ogni jeszcze nie było. I uwaga, jest szansa, aby te ognie obejrzeć. Czy oni wmontowali ognie? Już teraz się denerwuję, czy wmontowali ognie. Jeżeli wmontowali ognie, to je obejrzycie. Jeżeli nie wmontowali, obejrzycie je gdzie indziej, ale na pewno będzie koncert Kobranocka, Koniec Świata i Closterkeller. Super muza przez godzinę. Ja się świetnie bawiłem i mnóstwo ludzi, którzy byli pod Pałacem Kultury. Czyli, moi drodzy, zaczynamy Kręcioły, zaczynamy poniedziałkiem, godzina 17, Złoty Bączek. Krzysio coś powie. No i te ognie. Denerwuję się, czy były ognie, czy nie było ogni. O właśnie, dajcie mi znać, czy były ognie.
Tak się bawi, tak się bawi! Tak się bawi, tak się bawi!
Przemierzam świat niezdobyta na niby, patrzę na wszystko jak za wielkiej szyby. Hej, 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 taka jestem już. Hej, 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 taka jestem już. Maluję twarz, w uśmiech wino piję, szkarłatne tak jak moje imię. Hej, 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 taka jestem już. Hej, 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 taka jestem już. Nie mam marzeń, nie znam
10! Światełko do nieba! Dla was lecę oglądać!
Poland Rock, Poland Rock. Sam się dziwię, jak chodzę ubrany, kiedy zapowiadam ten program. Raz w krótkich spodniach, raz w długich spodniach. Skąd ja te buty biorę? Ale biorę. I Poland Rock tym razem, piątek, godzina 19. Będzie się dużo działo. Pabieda, Między innymi takie zespoły, muszę z kartki przeczytać, bo tego było bardzo dużo. Pabieda, Obstawa Prezydenta, Swawolny Dyzio, Ang, Chłopcy z Placu Broni, Varieté, Defekt Mózgu i Muwryni. A więc naprawdę dużo muzy, takie trochę już zapomnianej, ale warto, żeby ją przypomnieć, bo cudownie idzie z różnych naszych koncertów. Przypominam, Poland Rock, godzina 19. Oprócz tego, że muza, to zobaczcie, w czym ja chodzę.
A od rana wszystko wokół zwariowało. A od rana wszystko wokół zwariowało. A ludzie krzyczą, chyba coś się stało. Podbiegłem, zobaczyłem królową snów. Była tak cudowna, że aż brak mi słów, nie do wiary. Że takie coś żyje, takie coś żyje, zjadłbym całe od głowy aż do stóp. Miała chyba te szalone 16 lat, chciała już zawojować cały świat, nie do wiary. Uwolnić słonia! Uwolnić słonia! Uwolnić słonia!
Tyle już słów powiedziano o wolności, tyle już pieśni śpiewano o miłości. Ty nie mów nic, milczenie to więcej niż słowa. Tyle już słów powiedziano o wojnach, tyle już razy śpiewano o bombach. Ty nie mów nic, milczenie to więcej niż słowa. Pa, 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 ja.
Ratujemy, uczymy ratować, ratujemy, uczymy ratować. Jak mi to powiedziano klasycznie. Czyli nauczyciele, czyli nasza ekipa, czyli nasze dwa rurowozy, bardzo kolorowe, czyli Andy, czyli Max, czyli uwaga, moi drodzy, mamy patronat Ministerstwa Edukacji Narodowej, a więc program już jest bardzo silny, jeżeli chodzi o urzędową moc, ale także w nas gorące serce bije, w związku z tym jeździmy po całej Polsce.
W Polsce ginie na drogach 3 razy więcej osób niż na Zachodzie. Połowa z nich mogłaby żyć, gdyby w pobliżu był ktoś znający zasady pierwszej pomocy. Jest jednak wielka szansa, by to w niedługim czasie zmienić. Tą szansą jest program Ratujemy i Uczymy Ratować Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i Jurek Owsiak.
Zdziwienie ogromne, niespodzianka, ale radość, że odebraliśmy nagrodę, gdzie na dyplomie jest podpis ministra Edukacji Narodowej.
Do końca życia i o jeden dzień dłużej. I jeszcze kiedy będziesz służył potem, to niech czuwa też nad tobą anioł.
Piękny anioł, uściski i jeszcze raz ogromna radość, że uznano, iż ten program ma swoją ogromną, przeogromną wartość. No zupełnie się tego nie spodziewałem, bo mieliśmy hasło, że mamy powiedzieć po prostu o naszym programie. Jeszcze odebraliśmy nagrodę bardzo przyjemną, przyjaciel szkoły Jurek Owsiak, ale najbardziej byliśmy dumni z tej nagrody, która mówiła o naszej inicjatywie, czyli o szkoleniu nauczycieli, ponieważ jeszcze dużo przed nami, a my mamy ambicje, aby wszyscy nauczyciele ze szkół podstawowych przeszli ten kurs, czyli w ten sposób, żebyśmy nauczyli ponad 1,5 miliona małych dzieci zasad pierwszej pomocy. I muszę wam powiedzieć, że dla mnie też rzecz niezwykła. Miałem dosyć duże kłopoty w szkole, a tu nagle przyjaciel szkoły i to w murach Zamku Królewskiego, sali tronowej. Oj, się dzieje.